Witam, witam kochani. Jest teraz już piątek. <laughs> Piątek i ja co 5 dni zauważyłam ostatnio, że pojawiają się vlogi na naszym kanale. A to dlatego, że słuchajcie, jestem w trakcie poszukiwania pracy. Mój mąż w ogóle pracuje, słuchajcie, bardzo długo, bardzo dobrze zarabia teraz w budowlance, ale nie ma go całymi dniami tak naprawdę, chociaż ma sobotę i niedzielę wolną, także tyle dobrze. Także jesteśmy razem, chociaż ja w sobotę jeżdżę na terapię właśnie jako wolontariuszka. Posprzątałam przepięknie, już jest piątek, rzadko się to mi zdarza, że mam wszystko tak super posprzątane w domu, bo mam i kwiaty zebrane, zobaczcie, jakie ładne bukiety zebrałam z okolicznych łąk. Właśnie przed chwilą skończyłam sprzątać, myć podłogę, przed wyjazdem jeszcze po oliwkę odkurzyłam. No takie, słuchajcie, w sumie nie nagrywam tego, bo uważam, że to nie jest zbyt ciekawe. No i powiem Wam, że skosiłam jeszcze trawę. Pozmieniałam troszeczkę tutaj moje roślinki. Tam z tyłu Wam pokazywałam, ale tutaj Wam nie pokazywałam. Tak zrobiłam, tutaj powkładałam, mam tutaj truskaweczki, miętę z kwiatami w środku. Tu mam jakiś kwiatek, tam mam jakiś kwiatek, także trochę doniczek. Tak bardzo, kochani, nie lubię mięsa, no ale cóż, mój mąż jest szczęśliwy. Ja kupiłam coś takiego. A, no i dzisiaj Krystian i Ola mają wolne. No i dzisiaj mieli pojechać po obrączki, słuchajcie. U nas czeka wspólna impreza tutaj w Ameryce. Później w Polsce oczywiście będzie wesele. Teraz to tylko ślub. No bo już niedługo będzie 3 miesiące, a do 3 miesięcy muszą się ohajtać, żeby Ola miała papiery i mogła tutaj żyć, mieszkać legalnie, bo inaczej to... Pytacie się mnie jeszcze o pracę w Ameryce, na Florydzie, czy jest łatwo o pracę. To powiem Wam, że tutaj z pracą nie jest tak łatwo, bo to jest turystyczne miasteczko i tutaj nie ma fabryk. Także zależy, co robisz, zależy, kim jesteś. Jeśli chodzi o pracę w gastronomii, restauracja, bary, turystyka i pieniądze, jak masz, to inwestujesz i masz pracę. To nie jest taki stan, gdzie masz produkcję, dużo firm, fabryk i instytucji jakichś szczególnie informatycznych. Nie ma dużo. Tutaj tego nie znajdziemy, także no, musimy sobie zdawać z tego sprawę. Wasabi, Niorek! Ostre? Wkurza się.
Cukiereczka, czekoladka.
Tak, to nie jest czekoladka. <laughs>
Smakowało ci?
Najem się. Ja cię chyba nie widziałam 2 miesiące.
No, będziesz dzisiaj nocą?
Macie pierścionki? Ojej, to już wybraliście?
No. Małżeńskie?
Tak, obrączki. Zrobili zakupy. Małżonkowie przyszli.
Ej, Mirek, chcesz wasabi? Co, malutki? Czego się boisz? No, wasabi.
Boję się życia.
Mu dałam to aż normalnie miał takie flashbacki.
Masz to?
Taką poduszkę.
Ile kosztował?
No 19,98.
Poduszkę.
Tutaj.
Fajne małpeczki.
Połóż się.
A nie koc?
No nie, piżama? Nie, nie, to był koc i pani miała materiały.
Koc jakiś?
Zobacz.
Ale to przecież widziałem.
Na główkę daj.
O jak fajnie. O jak fajnie.
No, teraz dobrze.
Takim malutkim będziesz latał teraz?
Taka zabawa tam.
Co?
W tirze czy co?
Ej, jak chcę sobie polatać, mogę?
No co ty?
Tirze?
No. Jak jadę.
Będziesz latał. Ola, wrzuć swoje, bo ty nie masz czasu prać w innym czasie.
Nie no, ja...
No.
A już wcześniej mu mówiłam, kup sobie, nie, $20 za drogo, szkoda. A gdzie to w Walmarcie? No, fajny.
Jaki malutki. Mirek, co to?
To mucha. Tak. Mucha. Mucha.
A co to?
Mucha.
Taka mucha, no. A taki jest
Wyląduj mi na ręce.
No co ty gadasz?
Ojej, mucha. Bierz, bierz ją. Rozładował się?
Co to?
Idź po pietruszkę mi. Nie ma problemu.
To sprzątania mam dużo.
To się nic ze sobą nie kłóci. Bo ja muszę kroić mięso i tata zaraz przyjedzie.
A ja muszę sprzątać. No to co?
Ale
To co to 1980, że jak mężczyzna już w domu, to trzeba mieć obiad na stole?
Tak! Gorące danie musi być.
Kura żyje jeszcze?
Kura żyje, no. Słuchajcie, modelka idzie po pietruszkę. No i co, udało się upolować?
No, kura się na mnie patrzyła tak. Takie miny robisz jakieś śmieszne ostatnio. Takie...
Bo on myśli, że chcesz mu dać wasabi.
No tak ej.
Już mu zostało.
No ej.
Już mu się teraz wasabi.
Po co to nie, Junio? Przestań. Co?
Taki nie.
Co? Chciałeś sam. Wasabi, no to masz.
Zobaczcie, jakie Oliwka cuda ostatnio zrobiła w szkole. Poduszka dla juniorka.
A to nie jest dla ciebie.
A to dla niego jest?
Nie.
Tam masz dla siebie. To jest dla mnie, tam jest dla ciebie.
To fajniejsze.
No bo nad tym spędziłam więcej czasu.
<laughs> A co to jest? Sowa?
Nie.
<laughs>
To jest worek taki.
I to też na art?
Mhm.
Jak miniorek jest. Też ma takie duże oczy czarne. Dzisiaj będzie głównie z piątku vlog, ale też mam materiał z poprzednich dni w tym tygodniu. Także Wam teraz wrzucę. Ja w tym czasie gotuję, a Wy sobie obejrzyjcie.
Jesteśmy umówione z moją szkołą.
Tak, jesteśmy umówione ze szkołą, żeby dokończyć pracę związaną z rejestracją Oliwii do wyższej szkoły, do liceum. Więc słuchajcie,
<laughs> Jak liceum to strasznie brzmi, nie?
będzie jutro pisała chyba egzaminy, tak? I to też po południu?
Właśnie chciałam się wam pochwalić.
No właśnie. Mów.
To w szkole, także jutro też musimy sobie coś wymyślić.
A, i też na którą godzinę?
5:30 chyba.
No i Oliwka jednak będzie chodziła na ten program dla uzdolnionych uczniów, także będzie miała wyzwanie. Dużo pracy ją czeka przez 4 lata. <laughs> Ale efekty mogą być bardzo ciekawe, fajne.
Mogę na przykład zostać przyrodnikiem na Florydzie. No ale oglądałam panią i ona miała taką super pracę, że sobie nurkowała i normalnie pływała z tymi, z delfinami, z wielorybami, z rybami, z wszystkim.
Z rybami.
I podróżowała po całym świecie i pływała z rybami. Ja to bym najbardziej chciała pływać z żółwiami.
Z żółwiami? No to możesz być, bo tutaj jest taka specyfika pracy, że możesz się skupić na przykład tylko na żółwiach i robić taki research, na przykład tam je obserwować, robić później notatki.
Mhm. Moja pani mi powiedziała na początku roku: o, będziemy tyle robić notatek, że potrzebujemy takiego grubego zeszytu. A jest już prawie koniec roku, a zeszyt nawet nie jest w połowie zapełniony. Więc się wkurzyłam na nią, no bo mówię, tyle drzew ścieli po to, żeby ten zeszyt zrobić.
<laughs>
No i ludzie w końcu będą tak wycinali te drzewa, a inni ludzie będą sobie myśleli, o, drzew jest do końca, nie ma końca ilość drzew.
I tak jest, no ale ile zajmuje, żeby takie drzewo urosło? I później się okaże, że te wszystkie fabryki, będzie więcej tych fabryk niż drzew i później nie będziemy mieli czym oddychać. Najlepiej niech pani mi powie, co się później stanie. Umrzemy wszyscy.
Tak jej powiedziałaś?
Nie.
W którym momencie nie mówiłaś do pani, tylko do nas?
Nie, w ogóle nie mówiłam do pani. Po prostu wczoraj się uczyłam i sobie tak pomyślałam, że pani powinna brać pod uwagę.
Mhm. O, ale nie powiedziałaś jej tego. Niczego z tych słów. O.
Ale może muszę.
No właśnie powinnaś.
Ale pani jest trochę taka ostra. W sensie lubię ją i ona mnie też lubi, ale jest taka ostra, więc nie chcę jej stresować.
No to musisz powiedzieć to bardzo delikatnie.
You know what's gonna happen?
<laughs> We gonna die.
We're gonna die. We won't breathe if you like air and you don't want to die.
<laughs>
You should change what's happening in your class.
Please give us some notes. More notes. <laughs>
'Cause it's crazy. It's ridiculous. <laughs> Taka miła, ale wiesz, it's ridiculous.
Ale słodka.
Wiecie, te pieniądze, co się spaliła ta katedra
Mhm.
Notre Dame.
Mhm, Notre Dame.
Uzbierali tyle pieniędzy, aż bilion dolarów. Co nie mówię, że jest źle, że przeznaczyli na katedrę, tylko po prostu mówię, że no katedry nie naprawi się tak, że będzie znowu miała 800 lat i znowu przejdzie przez te wszystkie tryby historii, przez które ona przeszła. I to też nie mówię, że nie szanuję tego, no bo naprawdę szanuję i jest strasznie przykre to, że się spaliła to, ale mówię, że te wszystkie pieniądze, co się uzbierały, ludzie mogliby wyłowić wszystkie śmieci z oceanu. A naprawili katedrę, której tak naprawdę no nie da się, znaczy da się naprawić w taki sposób, ale nie w taki sposób mentalny.
Ale już nie będzie to samo, no nie? Ten sam kościół.
Więc a ocean by był znowu taki sam jak był.
Mhm.
I znowu byłby nowy i byłoby wszystko zdrowsze.
Czystszy.
I no po prostu moim zdaniem
Źle przeznaczane są pieniądze na świecie, to chciałaś powiedzieć, tak?
no oni nic nie robią z tymi oceanami.
Mhm.
To jest najgorsze. I za 12 lat nasza ziemia będzie tak zniszczona, że już nie będzie można tego naprawić. Ile będzie do zniszczenia, więc...
Nieodwracalne zniszczenia.
I teraz wyobraź sobie, ile ludzi <coughs> wyrzuca taki na przykład papier, który jest jeszcze przydatny.
No wiesz. Mhm.
Takie zeszyty na przykład, które można użyć jeszcze.
Mhm. A to, co ty robisz teraz? To samo.
No to samo.
A słomka, z której pijesz? A plastik, z której mamy sushi?
No wiem, no ale
No i to jest właśnie, my to, wiesz, jakby my o tym mówimy, a sami z tego korzystamy.
nie mówię, że... Nie wiem. No ale dlatego mówię, że ludzie powinni robić więcej takich rzeczy, które pomogą po prostu.
Mhm. A żeby to robić, To trzeba zacząć od siebie. Czyli następnym...
No wiem, ale zobacz, nawet jeśli plastik jest jednak bardzo pożyteczny, nie pożyteczny.
Nie, kiedyś nie było plastików. Jest taki kubek, podobnież dostępny, gdzieś można kupić w Targecie ze Starbucksa.
A to widziałam gdzieś ten kubek, chyba w Starbucksie.
I że przychodzisz do Starbucksa i oni ci jakby refill robią i masz taniej o dolara i właśnie nie zużywasz tych plastików.
No. No.
Także to już jest dobry też sposób, bo Starbucks stara się, no niedługo, Starbucks stara się być, właśnie wychodzić naprzeciw właśnie tym słowom, o których ty mówisz.
To kiedy idziemy kupić? Okej.
Ludzie zaczynają zwracać uwagę rzeczywiście na to, że my niszczymy tą planetę ostro.
No. Ktoś z was w przyszłości zostanie milionerem, to już wiecie, na co przeznaczyć pieniądze. Byłam w bibliotece i Lauren przeczytała tę książkę, wzięła, przeczytała ją i powiedziała, żeby ją wzięła.
Lubisz tak?
Wzięła ją, ja mówię, dobra.
Lubisz?
To fikcyjne troszkę jest.
A pokaż tytuł, żeby wszyscy wiedzieli.
No, Where She Fell.
Okej.
Ona sobie poszła na spacer z koleżanką i ta koleżanka tam wciągnęła do tego zapadliska. No i spadły do jakiegoś miasta pod ziemią normalnie, gdzie jakaś mała grupa ludzi przeżyła zapaść.
No tak, widać, że to jest science fiction. No dobrze, to ja idę zamknąć kurki.
A ja mam jutro szkołę, zapomniałam.
Mało go ostatnio widujecie.
Gry, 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 gry.
No właśnie, takim językiem mówią i nie wiemy, co to jest za język, słuchajcie, zastanawiamy się. Andrzej włączył jakiś film, ja przy okazji go oglądam. To taki, słuchajcie, brutalny film. Gwałty, rozboje, morderstwa, <laughs> kowboje.
I dzika kowboja.
No taki nie mój, no ale obejrzę do końca, bo troszeczkę jest temat, może nie te sceny tragiczne, ale ciekawie się jak się skończy, bo jest taki biały człowiek, który jest bardzo brutalny. Trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia. Dobranoc.